Cześć kochani, tu Janek Słowiński, szukając smaku i dzisiaj pokażę Wam, jak ugotować makaron z fasoli. I to nie będzie taki makaron pewnie jaki znacie z fasoli, że z ziaren i następnie to gotujemy, mielimy i robimy z tego makaron. To po prostu będzie z takiej oto fasoli. Pokroimy ją na takie jakby tagliatelle i tak ją przyrządzimy. Zobaczcie, jak to zrobić. Na początku gotującą się wodę osolę, mio, i zabiorę się za świeżą fasolkę szparagową. Przekrawam na pół i robimy ten kształt tagliatelle taki, że przecinamy wzdłuż tego rdzenia, co tutaj jest. I tak wszystko kroimy. Tak sobie to wymyśliłem. Teraz całość dorzucimy do gotującej się wody. Ona wcześniej była solona, jak widzieliście. I gotujemy to mniej więcej przez takie trzy do czterech minut. Wyłączymy i to sobie samo dojdzie, a ja na ten palnik akurat z racji, że mam jeden, wrzucę patelnię, żeby przygotować sos. Teraz zabierzemy się za pokrojenie do naszego sosu pomidora. Będzie to zwykła, dość mała kostka, ale taka zgrabna. Ten pomidor, który będziemy później smażyć, żeby nam się właśnie podsmażył, żeby ten sos był taki wyrazisty, delikatnie słodki, żeby nam się skarmelizowały te cukry, które są naturalne w tym pomidorze. Eee, a nie żeby to była breja papa taka, jakbyśmy sobie z puszki wyrzucili te pomidory, bo to nie o to chodzi. Mamy świeży produkt, to oddajmy mu cześć i zróbmy go totalnie porządny. Czosnek, który też zużyjemy do naszego sosu, bo nam podkreśli cały aromat. Ściągamy. To musi sobie takie dwie minutki, trzy odczekać, a tu rozgrzewamy patelnię na nasz sos. Wlewam odrobinę oleju yy, i zaraz wrzucę pomidory. Jak będziecie to robić w domu, to na pewno będzie pryskać, bo no, pomidor jest mokry, ale robimy to na zewnątrz, no to jolo. Chcę, żeby te pomidory się podsmażyły. Jak coś, możecie je prażyć na patelni suchej, ewentualnie później dodać oliwy z oliwek czy oleju właśnie, jak wolicie. Delikatnie posolę i zmielę pieprz w moździerzu. Urwę kawałek rozmarynu, zsiekam go i również dodam do moich pomidorów.
To do takiego przyjemnego aromatu, ale z rozmarynem, pamiętajcie, nie możemy przesadzić, bo on lubi zdominować naszą potrawę. Dodajemy nasz czosnek na patelnię. No i mieszamy całość. Dolewamy octu balsamicznego. Jak macie, jak nie macie go, to użyjcie octu jabłkowego, byle nie spirytusowego, bo jest za ostry. Generalnie jak macie spirytusowy, to rezygnujcie, użyjcie cytryny. Ocet balsamiczny, on jest o tyle fajny, że nie musimy dodawać nawet troszeczkę cukru do tego, bo on ma w sobie cukry i one muszą się delikatnie też skarmelizować. Razem z tymi e, pomidorami tutaj nam delikatna słodycz powstanie. No i to jest piękne. Przy okazji, jak lubicie sączyć wino, gdy gotujecie, no to wypadałoby troszeczkę skapnąć do naszego sosu wina. E, musimy poczekać, aż to się delikatnie odparuje, bo wino też nam nada takiego przyjemnego, fajnego smaku. Nasz pseudo makaron z fasoli teraz odcedzę. Z racji, że jestem w terenie, to zrobię to tak. Nic, żadnych roślin tu nie zaparzam, a podlewam przyszłą ziemię do chwastów. Naszą fasolę przerzucam na patelnię. Posiekam y, świeżą bazylię, dorzucam do całości. Jest idealne. Jak na przykład nie chcecie w tym momencie, żeby to było w ogóle danie wegańskie, tak jak jest, to dodajcie, na przykład tutaj możecie śmietanki troszkę podlać, troszeczkę parmezanu zatrzeć. I teraz całość przekładamy na talerz. Użyję kwiatów e, ozdobnego groszku. No i to jest, moi drodzy, nasze danie. A nagrywał was, znaczy mnie, <laughs> a nagrywał mnie ten gość. Tak, i on to dzisiaj będzie jadł.
Pozdrawiam!
Pamiętacie, to on się kiedyś otruł, jak gotowałem.
Nie było pyszne, pyszne.
Powtórzysz ten ruch? <laughs>
Oh, mine, the plate is with the flowers on top of it. You know, it's very... Oh my god, the golden fork. It's, it's incredibile.
Italiano pasta.
Pasta molto deliciosa.
Si.
A to jest smaczne.
<laughs> Ale kwiaty czy?
Jest w ogóle fasolą.
No.
Masakra.
No bo te pomidory zwyciężyły. No i macie taką alternatywę, jak nie chcecie makaronu, wam się znudził albo nie lubicie, ale nie możecie.
Jako brunch? Jako brunch?
Tak.
Jakby jakaś kolacyjka delikatna, warzywna.
No.
Dobrze porozmawiać przy makaronie vege. Jeśli macie niedosyt moich filmów, po lewej i po prawej stronie znajdziecie je, a na dole macie ikonkę do kliknięcia subskrypcji. Jeśli jej nie zrobiliście, a chcecie, to zróbcie.